Skąd wzięło się jabłko? Oto pytanie na dzisiejszy film. Zacznijmy od samego początku. Wszyscy wiemy tak, że owoce tworzą się z kwiatów, gdyż kwiaty są narządem służącym do rozmnażania. Ale dokładnie z której części kwiatu powstało to piękne jabłuszko? Nie wiem, czy pamiętacie, odłożę sobie tutaj jabłuszko na chwilę. Mamy tak, płatki korony, tak, działki kielicha, czyli okwiat, no i serce kwiatu. Będę niestety troszeczkę wyrzucać elementy kwiatowe, żeby było łatwiej widać. Pręciki, których jest bardzo dużo, też spróbuję je, czyli organ męski, w którym tworzył się pyłek. Spróbuję poobrywać wszystkie pręciki, żeby zostawić najważniejszą część kwiatu, z którego właśnie powstanie owoc. Te zielone fragmenty, które zostały, jest to słupek. Słupek organ żeński. Tu akurat udało mi się zachować 3, a nawet 4 słupki. I teraz co się dzieje dalej, moi kochani, jeżeli chodzi o tworzenie się owocu? A mianowicie do takiego kwiatuszka przylatuje sobie pszczoła. Tutaj stoję sobie za moimi plecami, znajduje się jabłoń. Może uda się zobaczyć w którymś miejscu fruwają obficie pszczoły. Ja słyszę ten bzyk nad moją głową, jakby cały ul tutaj przyleciał, a więc pracowicie pszczółki pracują, przenosząc ten pyłek. W momencie, kiedy dojdzie już do zapylenia i zapłodnienia, a więc połączenia komórek męskiej i żeńskiej, a dzieje się to właśnie w tym zielonym słupku, cały kwiatek, tak jakby okwiat stracił już te swoje znaczenie, rozpada się, czyli odpadają płatki korony, tak, odpadają wszystkie pręciki i zostają nam same słupki. Ponieważ jabłoń jest w trakcie kwitnienia, pokażę Wam to na innym kwiecie, który już przekwitł, a mianowicie na kwiecie gruszy. Tak właśnie wygląda kwiat po procesie zapylenia, tak, i zapłodnienia. No i teraz najważniejsze, moi drodzy, z której części tutaj powstanie owoc, a więc te przepyszne jabłuszko, które pozwolę sobie jeszcze raz pokazać, tak, czy jabłuszko, czy gruszka, z której części, a mianowicie z tej części zielonej, którą widzicie na samym dole, tak, zwanej zalążnią. Ta zalążnia zacznie się teraz rozrastać, będzie coraz większa. Oczywiście na początku będzie zielona, dlatego na początku jabłka są zielone, niedojrzałe, ale z czasem, kiedy już osiągną maksymalne rozmiary, tak, procesy zachodzące, procesy dojrzewania spowodują, że jabłko przybierze taki właśnie kolor, stanie się bardzo apetycznym kąskiem. Zajrzyjmy teraz do środka jabłka. Co też w jabłku jest w środku?
Tak, widzimy, są tam pestki. Skąd się wzięły te pestki? Kto je tam powkładał do tego jabłka? A otóż, moi drodzy, nikt ich tam nie powkładał. Są to właśnie nasiona, nasiona, które stworzyły się po procesie zapłodnienia. W środku, muszę jeszcze wrócić na chwileczkę do mojego kwiata. O, jednego, może na tym kwiecie akurat tutaj gruszy, bo jest już przekwitnięty. W środku słupków, a więc w tej części tutaj zielonej, ukryta jest komórka jajowa. W momencie, kiedy połączy się ona z plemnikiem, tworzy się zarodek. W przypadku roślin zarodek ukryty jest właśnie w nasionach. Tak więc stąd się właśnie biorą nasiona i nazwa tych roślin też okrytonasienne, gdyż nasiona ukryte są w owocach, tak? Nie są widoczne, żeby je znaleźć, trzeba po prostu owoc rozkroić i nasionka tam sobie czekają. Czekają na dogodny moment, żeby trafić na podłoże i wykiełkować w kolejną roślinkę. O sposobach rozsiewania nasion powiem już Wam w następnym filmie. Smacznego!